Dzisiaj to jest boks z Kamilem Młodzińskim. Chyba po raz pierwszy walczysz z zawodnikiem wyższym od siebie, a przynajmniej nie pamiętam, kiedy tak ostatnio było.
Dzień dobry, witam serdecznie. Tak, no dla mnie to jest coś nowego, że zawalczę w końcu, w końcu i nie w końcu z zawodnikiem większym. Na pewno jakieś fajne wyzwanie, kolejna, że tak powiem, przeszkoda, którą trzeba przeskoczyć i zrobić swoje po prostu.
Powiedz, jak jesteś przygotowany do tej walki i jak ci leży ten rywal właśnie?
Znaczy, przygotowany jestem dobrze, wiesz, ja zawsze solidnie pracuję na tych treningach, staram się dawać siebie jak najwięcej, tym bardziej, że faktycznie teraz wyzwanie poszło naprawdę do góry, bo wcześniej miałem za tego Bartłomieja Wańczyka, no ale to nie była ta liga. Kucharski jest naprawdę solidnym zawodnikiem, potrafi boksować, wie co to jest boks, także czeka mnie mocne wyzwanie, jestem gotowy i na pewno będzie bardzo ciekawa walka.
Na twojej koszulce zawsze jest trener Kopytek. Powiedz, dlaczego właśnie zawsze jego wizerunek na twojej koszulce?
Wiesz co, to jest tak, że to się nigdy nie zmieni. To jest człowiek, który tak naprawdę nauczył mnie boksu, yy, że tak powiem, dzięki niemu kocham to, co robię i robię to dla niego, aż mi ciarki przychodzą, bo to naprawdę był człowiek, yy, który zaszczepił mnie tym, ja to kocham i robię to też między innymi dla niego i wiem, że gdzieś tam z góry patrzy na mnie i trzyma mocno kciuki.
Super. My też będziemy trzymać kciuki. Powiedz, jak byś zaprosił na tę walkę?
No, tu nie trzeba zapraszać, tutaj wiecie, że nazwisko Młodziński zawsze gwarantuje mocne emocje, zarąbistą walkę i tyle, ogień i dym.
Podobało się? Zostaw suba i sprawdź strony naszych sponsorów.